Republika. Kultowy polski zespół nowofalowy z Torunia, istniejący w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden do dwa tysiące jeden. Narodzili się z grupy Res Publica, w której liderem był Jan Kastor. Później do składu dołączył Grzegorz Ciechowski, który nadał formacji nowy kierunek muzyczny i wizerunek. Ich debiutancki album Nowe Sytuacje tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy przyniósł hity takie jak Kombinat, Biała Flaga czy Telefony i szybko zyskał kultowy status. Republika wyróżniała się oszczędną estetyką. Scena w czerni i bieli, minimalistyczne stroje, białe pasy na ciemnym tle. Teksty Ciechowskiego często były ironiczne, nawiązywały do biurokracji, propagandy, nowomowy, z subtelnym dystansem do totalitarnych realiów P R L. Po rozpadzie w połowie lat osiemdziesiątych Republika wróciła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku z nowym basistą Leszkiem Biolikiem. W latach dziewięćdziesiątych nagrali między innymi Siódmą Pieczęć i Masakrę. Ten drugi album uważany jest za jeden z najważniejszych w historii polskiego rocka. Po śmierci Grzegorza Ciechowskiego w dwa tysiące pierwszym roku zespół zakończył działalność. Ich wpływ na polską scenę muzyczną jest ogromny. Inspirowali się Joy Division, Davidem Bowiem, Talking Heads, a dziś są hołdowani przez pokolenia, między innymi poprzez albumy tribute punkowe. Republika to symbol epoki, połączenie mroku, ironii i surowej elegancji, które wciąż rezonuje w polskiej kulturze muzycznej. Jaki utwór Republiki wywarł na tobie największe wrażenie? Daj znać w komentarzu.
O pani Jane! W bikini idziesz do mnie, pani.